Elegancko, możemy się przywitać.
Siemano.
Mamy jeden pomarańczowy mikrofon i jesteśmy tak ułożeni, że chyba w życiu żeśmy tak nie byli ułożeni.
Oczywiście.
Powiem, z tyłu żeśmy posprzątali, nie ma żadnego operatora, wszyscy są za ścianą.
Człowieku, ale posprzątaliśmy stół, jest gitara. <laughs> Pracują.
W ogóle ujęcie jest mega niekonwencjonalne, bo no i bardzo dobrze.
Ja tam nie widziałem, gdzie mnie uciąłeś, bo mam plamkę.
Wiesz co, ja chciałem sobie brzuch zasłonić, ale nie było mnie tu wtedy i nie wiem, czy mi się ten brzuch schował, czy nie, a nie mogę być tak na wciągniętym cały czas.
No wiem.
No dobra, ale to Mati, zaczynaj.
Sztucznie będzie wyglądać. Ja zaczynam. Ty miałeś zaczynać, ale jak przejmuję twoją rolę, to przede wszystkim chcielibyśmy zaprosić mieszkańców Tarnowa do wspierania takiej malutkiej akcji, która wynikła w sumie z przypadku.
Z przypadku, dlatego, że my te turnieje nasze, tam letnie, wiosenne i tak dalej, zimowe, myśmy je po prostu robili zawsze, nie?
Zimowe, tak. Jaka pora roku, taki turniej.
Ale akurat teraz wyszło tak, jak wyszło i myślę, że dobrze wyszło.
Tak jest. Nie, no super wyszło. Tarnów zaczął reagować na potrzeby dwumiesięcznego Adasia, który cierpi na zanik mięśni. I z tego, co widzę, to nawet gwiazdy pokroju Janusza Kołodzieja włączają się w akcję, żeby, nie wiem, dać swoje fanty tam na aukcję. Więc czemu nie zamienić naszego turnieju strasznie amatorskiego i śmiesznego, jak się okazuje po wcześniejszych edycjach. No ale czemu gdzieś tam nie pomóc i nie zaangażować drużyny no, w pomoc? To będzie pewnie, nie spodziewam się kokosów, ale zdaję sobie sprawę, że mała suma do małej sumy i myślę, że coś tam rodzicom Adasia pomożemy.
Czy no suma przy okazji tej akcji będzie przynajmniej gwarantowana, no bo my jakby nasze wpisowe, którego nigdy nie było, <laughs> teraz po prostu przeznaczamy na ten cel. Jest to jakiś pomysł.
Pojawia się.
W ogóle to się tak zastanawiam, po co ja wziąłem ten mikrofon, czemu na przykład nie podpiąłem sobie pchełki, która zresztą tutaj leży i tobie też.
No
A w ogóle tak a propos, żebyście się z nas nie śmiali, bo to jest przypadek. To jest przypadek, bo ja akurat dzisiaj no musiałem, bo byłem na konferencji, ty...
tak, przypadek. Nie. Ja mam po prostu tylko jeden, nie? Więc... <laughs>
Wracając jakby do turnieju jeszcze, no tak jak powiedziałeś, jest to turniej amatorski, to teraz może powiemy, kto z tych amatorów zagra w tym turnieju, jeżeli to w ogóle jest ciekawe dla was, pewnie nie, ale trzeba o tym wspomnieć.
No, ale zawsze, no, trzeba wspomnieć o tych, z kogo będziemy się śmiać. Przede wszystkim z nas. Tutaj jest reprezentant <laughs> Imawu, który...
Ale wiesz, znaczy nie chodzi o to, że trenowałem, tylko ja mam teraz kontuzję znowu i teraz pytanie jest takie, czy, no ale no, tylko że wiesz, no ta kontuzja, którą mam już tam od kilku lat, się przyznam, od 4 lat z kolanem, to nie jest kontuzja, bo tak naprawdę zakładam stabilizator i dalej latam po prostu po boisku.
Trenowałeś coś w ogóle? Jasne. <laughs> Co turniej jest kontuzja. No.
Natomiast naderwanie tutaj, wiesz, tego przywodziciela tak zwanego, no to pewien problem stanowi.
No.
Ale chcę ci powiedzieć, że To dla was jest jeszcze groźniejsze, bo jak mnie nie będzie na boisku, a ja mam, wiesz, ja się za wolno ruszam, a mam też gwiazdy u siebie w zespole, zresztą tu przed chwilą z Krzyśkiem rozmawiałeś, Krzysiek mówi, że dzisiaj będzie biegał.
No. No.
Wczoraj był na nagraniu z Termalicą, tam biegał za zawodnikami, żeby coś fajnego nagrać, więc już trenował. Ale ja będę wtedy selekcjonerem, wiesz, będę trenerem, ja naoglądałem się tyle meczy, że wiesz, ja tu poustawiam i to może być dla was gorsze, no. Ale dobra, wróćmy może do innych, bo nasza prezentacja, jeżeli w ogóle coś będziemy mówić, no to no, nasza jest taka folkowa, no wasza już nie do końca i może zacznij od waszej.
Dobra. No, bo... Ale ja słyszałem, że robicie jakieś transfery, w sensie, że nie macie wszystkich z Imawy, tylko tam podpieracie się jakimiś...
To znaczy... Nie, nie, nie. Prawda jest taka, że jeżeli mówisz o Tomku Kapturkiewiczu, który jest tutaj dyrektorem Tarnowskiego Centrum Kultury, no to on zawsze z nami grał, więc i też gra z nami.
No wiem, że zawsze, no ale też gdzieś tam chyba, nie wiem, no.
Nie, nie, nie. Pozostali zawodnicy są związani albo jakby z telewizją, związani naprawdę, czyli nie wiem, Tomek tam wiemy, że kontuzję miał, nie wiem czy zagra, ale na przykład Krzysiek na pewno.
No.
Natomiast tam może kogoś jeszcze po prostu wezmę z mojej drużyny, która w tym <laughs> sezonie niestety zajmuje ostatnie miejsce jakby w tabeli.
Czyli pierwsze.
Czyli pierwszy od końca.
<laughs> Nie, dobra.
No. Dobra, słuchaj, bo za dużo będzie o Imawie. Jedziemy teraz o was.
No, o nas na samym końcu. Przede wszystkim udało nam się zaangażować, a raczej nie udało nam się, tylko po prostu powiedzieliśmy, a Centermed z wielkim uśmiechem na twarzy zgodził się, wystawił drużynę, więc to jest zawsze gdzieś tam aspekt dla nas, przynajmniej dla mnie jako członka Rady Uczelnianej. Taka fajna okazja, żeby jednak gdzieś porozmawiać, spotkać się na innym terenie niż taki, no, takie podłoże biznesowe, powiedzmy bardziej. Współpracuje uczelnia PWSZK z Centermedem, mają u nas siedzibę, więc czemu nie? Zresztą otwierają się bardzo dużo z ofertami na studentów i trzeba im to przyznać, dlatego mam nadzieję, że ten rozwój będzie cały czas do przodu szedł. Z tego co wiem, to pomogłeś, powiedzmy, załatwić naszych radnych miasta.
No, to tak powiem szczerze, wiesz co, to...
Czy to jest taka pół na pół, czy znowu to się tylko nazywa?
No nie wiem, no są rzeczy, które... Wiecie, że telewizja zawsze kłamie, my natomiast tutaj nie chcemy się jakby przyczepiać do żadnej, broń Boże, telewizji, pomimo tego, że nią jesteśmy. Zakręciłem pięknie.
No.
Natomiast nie, to jest takie, to jest... No wiesz, jest pewien kontakt, no jest kontakt na przykład z teatrem, teatr ma znowu kontakty inne, ktoś tam jeszcze ma inne kontakty, no i powstaje cała elektryka.
No.
Chodzi o to, że kiedyś radni mieli zagrać i nie wiem dlaczego nie zagrali, natomiast teraz sobie to po prostu stwierdziłem, że sobie to przypilnuję przez jednego z zawodników właśnie z radnych, chodzi tu o Piotra Górnikiewicza i on generalnie no, ręczy głową, że oni się pojawią w tym dniu rano i że zagrają.
Mhm. No pamiętam. Dobrze, dobrze.
Kto tam będzie grał, nie mam bladego pojęcia, <laughs> zobaczymy. Ale to samo tyczy się drużyny, która przez ciebie jakby przechodziła. I powiedz coś o tej drużynie, czy coś wiesz.
No ja tyle co wiem, to wiesz, nie wiem, czy mogę mówić na wizji. <laughs> Nie, to jest zespół składający się chyba głównie z pracowników Chakramu, który jest częścią grupy BRC Gas Equipment. I jakby W tej chwili dużo się mówi o potrzeby albo o dużej ilości ofert pracy z takiego działu politechnicznego, powiedzmy, inżynieryjnego. I no z racji, że nasza uczelnia też ma taki instytut i też gdzieś tam prężnie działa, to myślę, że pośrednio, mam nadzieję, że jeśli nie teraz, to w przyszłości uda nam się wykorzystać to i móc może zaoferować studentom czy praktyki, czy może ułatwioną drogę do staży, a może nawet ofertę pracy już pod koniec studiów, tak, żeby te studia w ogóle przynosiły zakładany efekt.
Poważnie, poważnie, ja tak sobie myślę teraz, bo wiesz, mamy w tym turnieju teraz wystąpi, zagra, przynajmniej spróbuję, <laughs> 6 ekip. My imav, wy jako RUS PWSZ.
RUS PWSZ, przyjaciele.
No dokładnie. Później jest Centermet, później jest Czakram,
Tak.
Radni i zostaje nam teatr, o którym delikatnie wspomniałem, ale dlaczego delikatnie?
Tak.
Słuchajcie, nie wiem, czy to zrobię za chwilę przy montażu, ale być może dołączę wam, <laughs> jak znajdę taką ciekawą historyjkę, nie wiem, czy ty to pamiętasz, jak zresztą wspomniałeś przedtem, że kiedyś jak w turnieju brała udział drużyna z Pretekstu, to tam było takie, ale to tam była, ale dobra, nie okej.
Ej, weź mnie nie wkopuj, człowieku, bo nie będę miał wjazdu. <laughs>
Chodzi o taką sytuację fajną z Matyldą Baczyńską i z moim też dobrym kolegą, który tam wtedy stał na bramce, słuchajcie, w klubie, nie na bramce, na boisku. I taki fajny mały incydent jest, gdzie do dzisiaj Piotrek jakby przeprasza Matyldę za to, bo że on to nie wiedział i tak dalej. I faktycznie wiem, że mówił prawdę, ale o jaki incydent chodzi, to ja po prostu może go wam pokażę.
Prowadzą 1-0. Muszą również uważać, by w tych ostatnich sekundach meczu nie stracić.
Ale wracając do teatru, to z tego, co rozmawiałem nawet dzisiaj z dyrektorem, to jeszcze po wczorajszym meczu jakby Termaliki i pewnych analizach, przemyśleniach i tak dalej, ja myślę, że oni też z wami prawdopodobnie, no nie wiem jak tam z Czakramy, no pewnie będą walczyć o te czołowe pozycje, chociaż ja nie powiem, bo w tym turnieju też pewnie nie odpuścimy jakoś specjalnie.
Mhm.
Widzom możemy powiedzieć, że to jest turniej takiej przyjaźni, a tej przyjaźni na boisku jednak nie widać. <laughs> Może teraz będzie inaczej.
Wiesz co? Wiesz co, miejmy nadzieję, że tym razem gdzieś tam ta zabawa i szczytny cel, bo do tej pory to była no, chyba czysta zabawa i gdzieś tam okazja do integracji. Teraz to jest ten nadrzędny cel, więc myślę, że więcej tam będzie śmiechu i więcej tam będzie zabawy. Może to się <laughs> zamienić po prostu w kopaninę, ale będzie śmiesznie, będzie fajnie i przede wszystkim będziemy mogli pomóc.
Mecz jest o godzinie, znaczy mecz, no turniej się zaczyna o godzinie 9.
Tak jest.
Dla tych, którzy tam biorą udział, będą kopać tą piłkę, To też taka informacja, żebyście raczej, no słuchajcie, nastawcie sobie te budziki, nie wiem, na 8, może 7, no bądźcie po prostu tak, żebyśmy zaczęli punkt 9:30 już jest start, jest już cała rozpiska zrobiona, więc już tam nie możemy się ślizgać gdzieś po prostu czasowo.
Tak. Mhm. Ja myślę, że udostępnimy jakoś?
Znaczy możemy to udostępnić, ja już tam porozsyłałem komu trzeba, tak, no i no to w takim razie wszyscy już to mają.
Znaczy, ja wysłałem do... No to wszyscy mają.
Natomiast jeżeli chodzi o jakby kibiców, którzy zresztą są taką jakby zawsze pozytywną formą wszelakich turniejów i PWZ tutaj jakby wygrywała zawsze w tym, no bo fajne młode dziewczyny, młode, przystojne chłopaki, no niestety, no.
No oczywiście.
<laughs> No z wyjątkiem niektórych, no ale to dobra, no wiesz, no Mateusz.
<laughs> Nie mieszaj mnie w to.
No dobra, nieważne.
Okej. <laughs>
W każdym razie zawsze mieli tą przewagę. Zachęcam też innych, bo to jest tak, że my oficjalnie jakby tam podczas tego turnieju no, jakby pieniędzy zbierać nie będziemy, natomiast jak ktoś by chciał, no to jest jakaś okazja i my to dołączymy po prostu do tego, ponieważ no to jest, no cały czas powtarzamy, że chodzi o jeden szczytny naprawdę cel.
To zawsze może gdzieś tam podejść na... Tak. Tak, no to jest tylko żeby to nagłośnić, żeby ludzie przyszli, żeby mieli okazję nawet zobaczyć sobie same gdzieś tam mecze finałowe koło 12, jak nie będą mieli co robić, wracając z kościoła albo z obiadu. I o to, żeby tam gdzieś...
No ale poczekaj, poczekaj, no bo wiesz co, no są osoby, są widzowie na przykład i fani Tarnowskiego Teatru, którzy non-stop chodzą na różne sztuki, a tutaj mogą zobaczyć, wyobraźcie sobie, taki na przykład Kamil na przykład Urban, który ja tutaj pozdrawiam Kamila, bo bardzo go lubię i naprawdę chłopak ma no, spore pojęcie, jeżeli chodzi o piłkę.
<laughs> Komedię.
Podejrzewam, że będzie inny Kamil Toliński, który zresztą nie mieszka w Tarnowie, ale zazwyczaj on przyjeżdżał specjalnie, słuchajcie, z Warszawy po to, żeby zagrać w tą piłkę. Mało tego, no to przecież to jest już aktor, który gra też w różnych serialach. Kto tam wie? No ja wiem. Zobaczcie sobie nawet nieraz. Nie wiem, czy wystawią właśnie Matyldę, czy wystawią może jakieś aktorki, natomiast nawet sam dyrektor, no o czym my mówimy?
No.
Rafaldinho, zwany inaczej.
No.
No słuchajcie, ja bym na waszym miejscu, ja bym dokładnie na waszym <laughs> miejscu to zobaczył.
Wiele legend chodzi.
Tym bardziej, że słuchajcie, tym razem nie będziemy tego transmitować całego na żywo, robimy coś innego. Po prostu chcemy pokazać wam to od kuchni, być może nawet od szatni, jak wygląda ten turniej, co się tam dzieje.
Zdecydowanie.
Porozmawiamy sobie może z kibicami, coś chcemy zrobić innego. Nie będziemy wam pokazywać tego, co się dzieje cały czas jakby na boisku, dlatego, że też nie...
Nie, ale najlepsze akcje, najlepsze śmiechy.
No bo wiesz, bo też chodzi o to, żeby po prostu...
No, 3 godziny, 3 godziny mecze to...
To nawet nie o to chodzi, ale ja bym nie chciał, że na przykład w kolejnym turnieju zaprosimy jakąś drużynę, ona na nas będzie miała rozklepana, bo sobie poogląda i materiały będzie miała jakby szkoleniowe.
No, to też jest. Też jest prawda.
Tak, że my tego nie chcemy, od razu o tym mówimy.
Ja o tym...
No.
O, to ja ci powiem, że o tym nawet nie pomyśleliśmy ze strony naszej drużyny.
Znaczy ja dzisiaj na pewno zablokuję wszystkie inne filmy, żebyście nie mogli wrócić jakby do tych materiałów i podglądać tego, jak gramy.
Spoko, ściągnąłem sobie. <laughs> Ale <clears throat> powiem ci tak, że nie, zdecydowanie, zdecydowanie przegracie.
Znaczy ja myślę, że...
<laughs>
<laughs> No powiem tak, no Na pewno podchodzę do was troszeczkę inaczej jak Legia wczoraj do Termaliki i wiem, że muszę być jakby na baczności i tą taktykę pod was jakby ustawić i nikogo przy tym nie obrażając.
Mogę ci powiedzieć, jaką mam taktykę.
Do przodu.
Nie, no człowieku, przecież rozpracowaliśmy was już na tamtym turnieju, wygraliśmy, nie? Człowiek, <laughs> nie ma o czym tutaj mówić. Teatr to oni mogą tylko grać. <laughs>
<laughs> No w sumie tak. Ja nawet nie pytam, kto tam u was gra, no ale dobra.
No, człowieku, Rusy i przyjaciele, paru członków.
Każdy może być... <laughs> To jest takie, słuchajcie, bardzo sprytne.
Proszę.
Ja też powinienem tą jakby naszą drużynę nazwać imav i Przyjaciele.
<laughs> No, mógłbyś, ale <laughs> to byłby trochę plagiat, wiesz o tym dobrze.
A mamy dużo przyjaciół.
Poza tym moglibyśmy ściągać te same gwiazdy. Nie wiem, czy wiecie, ale no, chyba się nie zezłości ta osoba, jak powiem, że no, mamy mistrza świata. Mistrza świata w indywidualnym kapkowaniu główką od tyłu. Kapką od tyłu.
Kapkowaniu główką od tyłu.
Główką od tyłu, tak. <laughs> No człowieku.
Wytłumacz.
<laughs> No nie wiem, jak on to robi, ale chyba głową, wiesz, odbija tyłem głowy. Ja spodziewałem się takich kilka bramek, więc ja bym jedną z waszych kamer po prostu ustawił na...
Znaczy wiesz, to jest bardzo ważne, bo jeżeli ktoś umie tak na przykład jak Kędziora z Termaliki umie grać tyłem do bramki, to może ten tyłem...
No. Człowieku, no.
To ja ci powiem, że to dobrze mi powiedziałeś.
Uważaj na nos tylko, bo oni, wiesz, <laughs> oni nie patrzą.
Znaczy no to będzie trzeba uważać, no będzie trzeba uważać.
<laughs>
No na pewno nie będziemy, słuchajcie, bo myśmy raz zrobili, ale to nie na takim turnieju, to na jakimś takim meczu, żeśmy zrobili taki numer, to było nawet w internecie, że nawet ty też chyba miałeś założone przez chwilę kamerę GoPro miałeś na głowie, czy nie?
Ale wiesz co? Nie, to mieliśmy trening mieliśmy taki.
Czy braciak? No nie trening, no graliśmy po prostu, zagraliśmy sparring, gdzie nie chcę po prostu mówić, jaki był wynik wtedy właśnie waszej szkoły.
A nie, graliśmy, no a tak. No dobra, powiedzmy, że remis, nie?
No remis.
Tak dla was będzie lepiej.
Remis.
Jak powiem, że remis, nie? <laughs> Nie, ale bawiliśmy się trochę GoPro i myślę, że chyba wrzucimy, jak będzie sporo materiału fajnego, to wrzucimy jako osobny filmik, a jak nie, no to zrobimy gdzieś przebitki, żeby ludzie zagarnęli troszeczkę z tych emocji.
Dobra.
Dobra, bo to jest koniec.
Przypominamy, bo jest dużo, dużo informacji.
Dobra.
Mów godzina, kiedy, gdzie, po co, dlaczego.
O 9:00 pierwszy mecz. Tak planowo.
Nie, 9:30. 9:30 pierwszy mecz.
Dobra, ale na dziewiątą się zbieramy.
Zbiórka.
9:30 jest pierwszy mecz. Gramy sobie każdy z każdym, potem finały. Do około chyba 13, 13:30, coś takiego wychodziło.
Coś takiego.
Zbieramy dla Adasia dwumiesięcznego, więc każdy kibic, który będzie chciał gdzieś wesprzeć tą akcję, pooglądać sobie trochę aktorów, że tak powiem, z teatru, trochę młodych studentów i nie wiem, jak was nazwać nawet. <laughs> Nie wiem.
Nie wiem, czy to jest obraźliwe, ale gdzieś...
Nie wiem po prostu, jak was nazwać, bo aktorzy to teatr, nie?
No dobra. Nie no, żartuję przecież, no.
No, nieważne, w każdym razie wracając.
No. Znaczy nie, no bo tak popatrzyłeś, zeskanowałeś mnie i sobie myślisz, no jak cię nazwać? <laughs> Old boy.
<laughs> No, zespoły zresztą będą tak, mieszane, o to <laughs> będzie dobre.
No, mieszane.
Ale zapraszamy wszystkich, którzy chcą wesprzeć.
Się po prostu pośmiać, no i wesprzeć, no.
No,
Przede wszystkim wesprzeć i pośmiać.
tak, no i widzimy się w niedzielę.
I pamiętajcie, słuchajcie, jeżeli będziecie...
Ale powiem ci, wiesz, o czym zapomnieliśmy?
No o czym, o czym?
O miejscu.
Ja ci sunę, ej, to była zagadka. <laughs>
<laughs> Nie, szukajcie po Tarnowie.
Chyba mówiłem, nie, poczekajcie, słuchajcie, na pewno mówiłem, że jest to bezpłatne, a to jest bardzo ważne, ale jest to,
To jest bezpłatne, tak jest. To będzie na hali, na nowej hali PWSZ. Ja mówię ciągle nowa, chociaż ona już ma kilka lat, <laughs> ale dla mnie będzie nowa, no bo widziałem, jak się buduje. <laughs> Więc widzimy się w niedzielę na hali PWSZ-ki i będziemy się chyba wszyscy dobrze bawić.
miejmy taką nadzieję, dlatego jeszcze raz z naszego bałaganu tutaj zapraszamy i bądźcie w najbliższą niedzielę 6 marca, hala PWSZ, dokładnie, dokładnie, zapraszamy, trzymajcie się.
Serdecznie zapraszamy. Tak. <laughs> 6. Hala PWSZ w Tarnowie, 9:30. Do zobaczenia.